Witam pana, panie marszałku. Nazywam się ZbigniewStefanik, jestem niezależnym dziennikarzem, jestem wyborcą, jestem obywatelem polskim. No i przede wszystkim jestem osobą zaniepokojoną tym, że marszałek Sejmu ma problem, a my wraz z nim, ponieważ no, skoro marszałek Sejmu ma no, pewne problemy, jeśli chodzi o kontakty domniemane z uczelnią, wobec której toczy się postępowanie, no to my jako obywatele RP mamy problem z tym, że marszałek ma takie problemy. A więc po kolei. Publikacja prasowa Newsweeka, która no, stawia pana w złym świetle. Z tej publikacji wynika, że tak jak inni, kupił sobie pan dyplom w Collegium Humanum. A więc ten dyplom miał być panu wydany na podstawie stopni, które zostały panu zaliczone z poprzedniej uczelni. Miał pan nie uczęszczać na układy, nie brać udziału w zajęciach. Miał pan również nie oddawać żadnych prac. Natomiast no właśnie na podstawie właśnie stopni zaliczeń z poprzedniej uczelni miano panu wydać dyplom. Pan zaprzecza, pan twierdzi, że takie zdarzenie nie miało miejsca. Tłumaczy pan to tak, że faktycznie w roku 2020 zamierzał pan studiować na uczelni Collegium Humanum, natomiast w wyniku różnych rozmów ze znajomymi doszedł pan jednak do wniosku, że nie będzie pan tam studiował, tak więc złożył pan tam papiery, dopełnił pan wszystkich procedur, ale jednak zmienił pan zdanie. W związku z powyższym nie ma tak naprawdę żadnego problemu. No ale tutaj dla mnie jest pierwsza nieścisłość, no bo ja sobie wyobrażam taką sytuację, gdzie ja bym chciał studiować na jakiejś uczelni, złożyłbym papiery na tą uczelnię, ale raptem by się okazało, że ta uczelnia jest podejrzana, że są tam jakieś problemy. Jeśli jeszcze jestem osobą publiczną, zrobiłbym wszystko, żeby nikt mnie z tą uczelnią nie łączył. A więc jeśli byłaby taka sytuacja, że po prostu zmieniłbym zdanie w związku ze studiami, które chciałbym gdzieś tam zrealizować na jakiejś uczelni i okazałoby się, że ta uczelnia faktycznie już nie jest uczelnią mojego wyboru, no to zrobiłbym wszystko, żeby być tak naprawdę niczym niezwiązany z tą uczelnią, a więc po prostu poprosiłbym o swoje dokumenty, wysłałbym list polecony, informując, że rezygnuję ze studiów, tak żeby nikt mi w przyszłości niczego nie zarzucił. Pan tego nie zrobił, no i to jest zastanawiające. Z pewnością pan rozumiał, że ktoś w przyszłości mógłby mieć jakieś pretensje. A więc no, to jest pierwsza rzecz, której ja nie rozumiem, że jednak osoba, która ubiegała się w przeszłości o urząd prezydenta Polski, jest marszałkiem Sejmu, liderem partii politycznej, nie rozumie czegoś takiego, że jeśli jest jakiś powód do podejrzenia o to, że ktoś ma jakieś kontakty z kimś niepożądanym, to wówczas od tej osoby po prostu trzeba się oficjalnie odciąć, tak żeby nikt nie miał pretensji, pan tego nie zrobił. A więc już to dla mnie jest dość podejrzane, że pan w sytuacji, gdzie pan dowiedział się rzekomo, że są jakieś dziwne rzeczy na tej uczelni, że Collegium Humanum, no to jednak nie jest to. Na pewno pan musiał wiedzieć, że jest to kuźnia kadr PiSu, bo takie rzeczy przecież nie są jakąś tam tajemnicą, o tym się po prostu wie w środowisku politycznym i nie tylko. Mimo to nie chciał pan się od nich odciąć, to już jakby świadczy dla mnie, że jest coś po prostu w tej sprawie niejasnego. No ale okej. Pan twierdzi, że pan tam nie studiował, że pan nie wpłacił żadnych czesnych, że właściwie nie miał pan nic wspólnego z Collegium Humanum. Z kolei zdaje się, że pan Paweł Czarnecki, który zresztą wyszedł za kaucją 2 miliony złotych, były rektor uczelni, obciąża pana, jak również obciążają pana inni współpracownicy. No więc no chyba sprawę jest bardzo łatwo przeciąć, po prostu wystarczy sprawdzić w Collegium Humanum, jakie tam są informacje. Tak? Jeśli pan był tam zapisany, to z pewnością to gdzieś się pojawi. Jeśli pan nie przelał żadnej kwoty, również będzie można stwierdzić, że takich przelewów nie było. Tak więc ja zastanawiam się, dlaczego pan nie zażądał śledztwa w tej sprawie. Mógłby pan przecież poprosić o to, żeby zbadano jakby pana dossier. Przecież wszystkie akta Collegium Humanum są, zdaje się, obecnie w prokuraturze. Przecież prowadzone jest śledztwo. Kilkadziesiąt osób oskarżonych, tak, zarzutów przecież to niemiara wobec tych osób. Tak więc przecież dokumentacja jest cała w prokuraturze. A więc dlaczego pan, panie marszałku, nie poprosił o to, żeby po prostu sprawdzono to, tak właśnie, żeby udowodnić wszystkim, że pan jest czysty, że nie ma tak naprawdę żadnych informacji świadczących o tym, że pan w cokolwiek wpłacał i że pan miał jakikolwiek kontakt z tą uczelnią. Zresztą jeśli uczelnia twierdzi, czy też jeśli były rektor twierdzi, że ktoś wydał panu jakiś dyplom, no to dyplom gdzieś tam musi być, tak choćby w ich aktach. Tak więc również warto byłoby to sprawdzić. To przecież jest bardzo łatwo sprawdzić. Ja się dziwię panu, że pan do tego nie dąży. No bo jeśli mnie by oskarżono o to, że zrobiłem coś, czego nie zrobiłem, to chciałbym się oczyścić. Zwłaszcza jeśli byłbym kandydatem w jakichś wyborach. No pan zdaje się do tego nie dąży. Co więcej, ma pan pretensje do tych, którzy tą informację ujawnili. A więc kolejna kwestia, która mnie zastanawia, ponieważ no, pan twierdzi, że pan na tej uczelni nie studiował, a więc no, skoro pan nie studiował, no to rozumiem, że cała publikacja Newsweeka jest po prostu kłamstwem. A więc no, jeśli ktoś by napisał kłamstwo na mój temat, ja bym go podał do sądu. Naruszenie moich dóbr osobistych, zażądałbym zadośćuczynienia, przecież jest pan politykiem, jest pan osobą publiczną i powinno panu zależeć na reputacji. A więc ja w sytuacji, gdzie pojawiłaby się jakaś publikacja, która byłaby przekłamaniem na mój temat, skierowałbym sprawę do sądu natychmiast, w trybie natychmiastowym, no ponieważ tu by chodziło przecież o moją reputację, zwłaszcza że przecież trwa kampania wyborcza.
Natomiast pan zapowiada, że poda pan do sądu, owszem, uczelnię. To może być trudne, bo przecież Collegium Humanum de facto już nie istnieje, tak jakby ta uczelnia już nazywa się inaczej, a więc ma już inny status prawny, no ale okej, załóżmy, że to się panu uda. I poda pani do sądu o to, że ujawnili pana dane osobowe, a więc to czegoś nie rozumiem, no bo co ujawnili, skoro nie ma czego ujawniać? Przecież pan tam nie studiował, prawda? Pan nie miał z nimi nic wspólnego, a więc jedyne, co zostało ujawnione, to to, że pan tam się kiedyś zapisał. A więc o co ma pan pretensje z tym ujawnieniem, tego za bardzo nie rozumiem, no chyba że faktycznie coś jest na rzeczy, no bo jeśli pan faktycznie tam nie studiował, pan niczego im nie wpłacił, tam nie ma żadnego dyplomu, no to czego się pan obawia? Znaczy, to czy chyba tym lepiej dla pana, żeby ujawnili całą pana teczkę, która, jeśli mówi pan prawdę, powinna składać się tylko i wyłącznie z formularzu, który pan wypełnił, żeby się na tą uczelnię zapisać. Ale skoro pan mówi prawdę, to przecież w tej teczce nie powinno być nic więcej, a więc żadnego dyplomu, żadnych kwitów świadczących o wpłatach. A więc mi osobiście by zależało właśnie na tym, żeby taką teczkę ujawnić. A pan ma pretensje o to, że właśnie ktoś o tym informuje. Jeszcze pan zapowiada proces przeciwko właśnie uczelni, o to, że ujawniła pana dane, zapowiadając jednocześnie, że pan nie będzie podejmował kroków prawnych wobec mediów, które publikowały tę informację. No. Panie marszałku, coś mi tutaj, szczerze mówiąc, nie gra, no bo jeśli faktycznie to jest kłamstwo, jeśli pan został pomówiony, czego ja nie wykluczam, no to przecież należałoby faktycznie dać odpór temu pomówieniu i podać do sądu właściwie tych, którzy się tego dopuścili. No a pan z kolei podaje do sądu tych, którzy ujawnili pana dane, gdzie właściwie panu powinno na tym zależeć, no bo skoro jest taka informacja, to powinien pan sam to chcieć wyjaśnić. A więc pan nie dość, że niczego nie wyjaśnia, to jeszcze nie dąży do tego, żeby odkłamywać tej sprawy na drodze sądowej i właściwie jeszcze dodaje wątpliwości, do tego dorzuca pan jeszcze oskarżenia, tak? Ponieważ pan mówi, że tutaj to panu pachnie jakąś działalnością służb, jeśli tak by faktycznie było, no to wówczas naruszyłoby to zaufanie w koalicji. No, panie marszałku, tak zachodzę w głowę, kto by mógł chcieć panu zaszkodzić i nie ukrywam, że nie widzę. Nie widzę, dlatego że wbrew temu, co się panu wydaje, no to nie jest pan jakimś podmiotem politycznym, który by komukolwiek w czymkolwiek zagrażał na polskiej scenie politycznej. Prawda jest taka, że pan nie ma partii politycznej. Pan ma jakieś ugrupowanie, które jest partią kanapową. Jeśli pan dzisiaj jest w Sejmie, jeśli pan dzisiaj w ogóle jest marszałkiem, to zawdzięcza pan to PSL-owi. PSL-owi, który pana po prostu wziął na pokład. Natomiast te 14%, które Trzecia Droga dostała w wyborach parlamentarnych, To wynika tylko wyłącznie z tego, że wyborcy antypisu chcieli upewnić się, że będzie Koalicja Obywatelska miała możliwość stworzenia koalicji większościowej, dlatego głosowano na trzecią drogę. Sam głosowałem na trzecią drogę, panie marszałku, nie dlatego, że popierałem ten projekt, który uważam, że właściwie jest projektem nie mającym przyszłości, zresztą ten projekt jest już tylko teoretyczny, ale sam głosowałem na trzecią drogę właśnie po to, ażeby można było zbudować koalicję większościową, taka, która odebrałaby władzę PiS-owi w Polsce. I tylko dlatego trzecia droga dostała 14%. Natomiast jeśli pan by startował sam w wyborach parlamentarnych, to nie wróżyłbym panu sukcesu, z pewnością nawet nie osiągnąłby pan pułapu 5%, a nawet być może 3%. Tak więc fakty są takie, że pan nie ma żadnej partii politycznej, pan nie ma żadnych struktur i pan się po prostu na polskiej scenie politycznej nie liczy. Takie są fakty. Natomiast mówi pan o sobie, że jest pan kandydatem niezależnym w wyborach prezydenckich, co jest tak samo prawdziwe jak to, że kandydatem niezależnym jest Karol Nawrocki. Pan jest tak samo niezależny jak Karol Nawrocki, ponieważ po pierwsze pana wystawia pana partia polityczna, a po drugie ze wsparciem PSL-u, tak więc na czym ta pana niezależność ma polegać, nie za bardzo rozumiem. A więc jakby no, tutaj to już świadczy o tym, że pan po prostu mówi nieprawdę, panie marszałku, tak? A więc to jest tak, że pan dzisiaj właściwie jest uzależniony od PSL-u. Bez PSL-u pan nie ma szans na jakikolwiek wynik obecnie. Nie liczy się pan na scenie politycznej. Zdaje się, że pana ambicje no, nieco przerastają pana możliwości. Faktycznie, jeśli pan wystartuje w wyborach prezydenckich, no to pana wynik będzie gdzieś na granicy około 10%, nie więcej. To jest taki już maksymalny, optymistyczny pułap. Prawda jest taka, że właściwie pana wartość polityczna, właściwie cena zakończy się po drugiej turze wyborów prezydenckich, kiedy już pan przekaże swoich wyborców uczestnikom drugiej tury, to wówczas skończy się właściwie pana waluta przetargowa. No i można powiedzieć, że już w lipcu przyszłego roku będzie pan skazany na łaskę i niełaskę największych podmiotów politycznych. Tak więc ja za bardzo nie rozumiem, kto miałby interes w tym, żeby panu szkodzić. Nie za bardzo widzę, kto by chciał, kto by miał taki interes. Tak więc te oskarżenia o to, że ktoś chciałby tam panu robić na złość jakiejś służby, nie widzę kto, nie widzę po co. Natomiast widzę człowieka, który broni się dość nieskutecznie, w sposób, można powiedzieć, dość niespójny. No widzę po prostu człowieka, który ma duże ambicje, który po prostu nie pomyślał nad tym, że być może takie szczegóły jak kupiony dyplom mogą wyjść po prostu w wyborach, tak? Zresztą ja za bardzo też nie rozumiem pana zdziwienia, oburzenia tym, że ktoś panu coś wyciąga. No przecież to jest kampania wyborcza, panie marszałku. To jest kampania wyborcza, w kampanii wyborczej wyciąga się wszystko, tak? Jakby tutaj nie ma przeproś, nie ma sentymentów. A więc to jeśli pan nie jest gotów przyjmować ciosów, to niech sobie pan po prostu tą kampanię wyborczą odpuści, co zresztą byłoby z korzyścią dla pana, jak również dla Polski, ponieważ no, Prawda jest taka, że niewiele pan wnosi na polską scenę polityczną. Natomiast jeśli nie jest pan gotów przyjmować ciosów na siebie, no to po prostu proszę sobie odpuścić tą kampanię i tak będzie lepiej dla wszystkich. Faktem jednak jest, że tego pan nie uniknie. Tego, że po prostu wyciąga się panu wszystko. I to nie koniec, tak więc jeśli coś jest na rzeczy, to ja bym na pana miejscu po prostu postawił sprawę jasno, powiedział, jak jest, no bo temat będzie z pewnością dalej studiowany, analizowany przez innych dziennikarzy i pana konkurentów i pan tego nie uniknie. Natomiast ja jednak stwierdzam, że no niestety pan zachowuje się tak troszkę jak dealer, który zaczyna konsumować swój własny towar, tak? Bo zdaje się, że pan uwierzył w tą swoją sprawność na scenie politycznej, pan zdaje się uwierzył w to, że pan jest jakimś liderem tej sceny politycznej. No nie, tak nie jest, panie marszałku. Znaczy pan nie jest żadnym liderem i pan nie jest żadnym podmiotem i pan właściwie nie ma za bardzo wpływu na to, co na tej scenie politycznej się dzieje, tak? Znaczy dostał pan stanowisko marszałka, niesłusznie moim zdaniem, ale nie ja o tym decydowałem, tylko dlatego, że pan jest częścią pewnego układu rządzącego, na który to pan za bardzo nie ma wpływu, tak? Bo ten układ rządzący składa się z Koalicji Obywatelskiej, PSL-u, Lewicy, no i gdzieś tam pana po drodze, który tam został de facto doczepiony do PSL-u po to, ażeby nie straciły się głosy antypisu. Tylko dlatego pan jest w tym układzie i stąd wynika pana stanowisko wicemarszałka. Tak więc pana stanowisko marszałka wynika tylko i wyłącznie z tego, że pan po prostu jest częścią tej koalicji, jak również wicemarszałków, których macie w trzeciej drodze, również macie ich na podstawie jakiegoś układu, jakiejś umowy koalicyjnej. Ale to nie jest tak, że pan jakby swoją podmiotowością raptem na polskiej scenie politycznej coś zmienia, także pan ma wpływ na coś, tak, to absolutnie tak nie jest. Natomiast pan uwierzył w to, że jest pan jakimś podmiotem. No dzisiaj zdaje się, staje się pan ofiarą swojej własnej narracji, tak trochę jak dealer, który konsumuje swój własny towar. A więc no to nie jest wskazane, tak? To jakby to nie robi dobrze i ja panu jednak bym zalecał zejście na ziemię, no ponieważ fakty są takie, że już w drugiej połowie przyszłego roku no pana cena polityczna może być bardzo niska i warto by się już było jakoś porozumieć z kimś, żeby po prostu nie wypaść ze sceny politycznej, co pana może spotkać, bo zgodnie z umową koalicyjną pan oddaje stanowisko marszałka pod koniec przyszłego roku. Zdaje się, że Włodzimierz Czarzasty zamierza zrealizować ten punkt umowy koalicyjnej. No i potem, cóż, no, pan jako osoba nie mająca partii politycznej, nie mająca właściwie żadnego środowiska politycznego, które mogłoby wpływać na polską scenę polityczną, znajdzie się, można powiedzieć, gdzieś poza tą sceną polityczną. Takie są fakty. Natomiast to, co jest przykre, to, że pan nie potrafi grać zespołowo, panie marszałku, bo nie za bardzo rozumiem, dlaczego pan wystawia swoją kandydaturę w wyborach prezydenckich w momencie, kiedy faktycznie trzeba mobilizować antypis, a nie go dzielić.
Wie pan bardzo dobrze, że te wybory będą trudne. Wie pan bardzo dobrze, że pan tych wyborów nie jest w stanie wygrać. Wie pan bardzo dobrze, że właściwie nic pan w stanie nie jest ugrać. Mimo to pan wystawia swoją kandydaturę i to jest nie w porządku. To jest granie na siebie, to jest granie na swój własny interes i to jest działanie antypatriotyczne, ponieważ celem tych wyborów prezydenckich jest odsunięcie definitywne od władzy PiSu. I to jest cel najważniejszy, tak? Natomiast pan gra na siebie, no i to powoduje, że pan nie jest dla mnie wiarygodny, tak? Są takie momenty w historii narodu, kraju, społeczeństwa, że po prostu trzeba odłożyć na półkę swoje własne cele, swoje własne ambicje i po prostu zrozumieć, że są rzeczy ważniejsze, tak, od nas samych, a od pana ważniejsza jest Polska. No i pan nie jest pępkiem świata, pan nie jest również epicentrum sceny politycznej, pan dziś jest na uboczu tej sceny politycznej. No jest to trochę przykre, że pan nie potrafi zrozumieć, że to nie jest ten czas, żeby grać na siebie. Pan gra na siebie i to nie jest okej. Tak więc jakby w tym sensie jest dla mnie pan niewiarygodny. Okłamuje pan ludzi, twierdząc, że pan jest niezależny, pan przecież jest uzależniony od PSL-u. Okłamuje pan ludzi o jakiejś swojej sprawczości, a pan żadnej sprawczości przecież nie ma. No i teraz ta brzydka afera z Collegium Humanum. No cóż, no, jeśli pan kupił sobie dyplom, ja tego nie wiem, no ale warto by w takim razie było to wyjaśnić, no bo skoro pan nie chce podać do sądu medium, które podało tą informację, dla mnie to jest podejrzane. No, skoro pan bardziej walczy z uczelnią, która miała ujawnić pana dane, niż z tymi, którzy w pana opinii propagują nieprawdziwe informacje, no to jest to dla mnie co najmniej dziwne. No ale faktem jest, że pana gwiazda, można powiedzieć, już zagasła, tak? Bo jak to było z tą pana działalnością polityczną? Znaczy, po pierwsze, ja na pana nie zagłosowałem i zagłosuję nigdy, ponieważ ja nie wiem właściwie, skąd pan się wziął w polityce, tak? Znaczy, dla mnie to jest jakaś sytuacja dziwna, że celebryta, no ktoś, kto, można powiedzieć, zajmował się raczej kwestiami artystycznymi w TVN-ie, raptem stał się politykiem. Zresztą pan był politykiem na początku o poglądach bardziej prawicowych, teraz gdzieś tam pan już znajduje się w centrum, a więc dla mnie cała pana działalność polityczna jest wielką niewiadomą. Ja pana widzę tak trochę jak takiego polskiego Zełenskiego, a więc no, dla mnie, kiedy ktoś jest niewiadomego pochodzenia, bo wiadomo, politykę nie robi się samemu, tylko zespołowo, ktoś musi za kampanię zapłacić, ja nie wiem, kto panu za kampanię zapłacił tą z roku 2020, no bo jestem za stary, żeby wierzyć w takie rzeczy, jak w to, że ktoś tam zrobił jakąś zbiórkę, taki, że ludzie wpłacili i pan miał na kampanię, a więc ja nie wiem, kto za panem stoi, ja nie wiem, jak pan powstał jako podmiot polityczny i właściwie nic o panu nie wiem, to powoduje, że ja do pana po prostu zaufania nie mam, tak? A więc ja pana wyborcą nie jestem i nie będę. Natomiast no, faktem jest, że zrobił pan dobry wynik w roku 2020, to były okoliczności, można powiedzieć, wyjątkowe, to była wyjątkowa kampania. No i generalnie plan był taki, żeby pan stał się taką nową platformą, czyli w momencie, kiedy Koalicja Obywatelska traciła poparcie, już zaczęła nurkować poniżej 20% w sondażach, no to powstał taki plan, żeby właśnie pan był takim Tuskiem 2.0, a więc ten ruch Hołowni miał być taką właśnie nową platformą. No i na ten nowy okręt zaczęli się przesiadać politycy Platformy, tak, żeby ten okręt zasilić, a więc Joanna Mucha, inni politycy Platformy zaczęli przychodzić do pana ugrupowania właśnie po to, żeby pana ugrupowanie miało w ogóle kogokolwiek w Sejmie, no i po to, żeby budować tą nową Platformę 2.0, tak? No ale okazało się, że ten plan się nie powiódł, ponieważ do Polski wrócił Donald Tusk, Platforma i Koalicja Obywatelska zresztą odzyskała poparcie, no i pan, można powiedzieć, się stał de facto zbyteczny na scenie politycznej. No ale ponieważ pan gdzieś tam funkcjonował, ponieważ pan miał swoje ambicje, ponieważ pan robił dużo hałasu i dużo szumu, ponieważ pan miał jednak te sobie kilka wyborców, no to postanowiono gdzieś tam pana doczepić, tak, do jakiejś formacji. Zresztą przypomnę, że to pan był wielkim przeciwnikiem tego, żeby powstała jedna wspólna lista, tak, która miała rywalizować z PiS-em. Też chodziło o to, że pan po prostu bał się, że gdzieś pan się po prostu rozpłynie, tak, w takiej, czy też rozmyje się w takiej wspólnej liście i że pan nie będzie miał możliwości jakiegoś rozwoju politycznego. A więc, panie Hołownia, z panem to jest tak, że pan ma potężne ambicje polityczne. Nie wiem, kto za panem stoi, nie wiem tak naprawdę, kto pana finansuje. Faktem jest, że pan ma potężne ambicje polityczne, ale które przekraczają jakby co najmniej stukrotnie pana realne możliwości, bo pana możliwości na scenie politycznej są bardzo ograniczone. Pan nie jest żadnym liczącym się podmiotem i pan nie będzie żadnym liczącym się podmiotem. Po prostu może warto by było postąpić przyzwoicie, tak? I w sytuacji, gdzie faktycznie wybory prezydenckie są wyborami o wszystko, może warto by było nie dzielić wyborców antypisu, tylko po prostu się gdzieś przyłączyć, tak? I po prostu działać na rzecz Polski, a nie na jej szkodę, ponieważ no, jeśli pan dzieli wyborców do antypisu, to działa pan na szkodę tak naprawdę Polski, bo nie ma dla Polski większego zagrożenia od PiSu, a pan do tego się po prostu jeszcze dokłada, bo stawia pan na siebie, na swoje ambicje i to nie jest w porządku, to nie jest okej. A więc ja nie wiem, jak było z tym pana dyplomem, z Collegium Humanum, natomiast widzę, że pan się tłumaczy w sposób nieprzekonywujący, pan mnie osobiście nie przekonał. Widzę, że pan się troszkę miesza w tych tłumaczeniach, że te tłumaczenia są niespójne, pana działania również są niewiarygodne. Tak więc ja mam powody sądzić, że coś jest na rzeczy i z pewnością pan od tego nie ucieknie, tak więc warto byłoby się do tego odnieść i nie oskarżać wszystkich dookoła, że ktoś pana chciał skrzywdzić, ponieważ to ujawnił.
No bo to jest tak, że jakby nie było czego ujawniać, to by nikt niczego nie ujawnił. Od tego zacznijmy. Po drugie, ja widzę, że pan sam również nie chce, żeby ujawniono pana teczki, no bo przecież łatwo by było udowodnić na podstawie akt, które są w Collegium Humanum, że pan niczego im nie wpłacił, że pan nie ma dyplomu. Skoro pan nie chce tego ujawniać, no to być może coś jest na rzeczy, ja tego nie wiem. Faktem jest, że to nie jest tak, że ktoś pana skrzywdził, tak? No jeśli pan coś ma na sumieniu, no to po prostu to wyszło i tyle. Takie rzeczy zawsze wychodzą, tak? Zresztą ja zawsze mówię jedną rzecz, kiedy ktoś twierdzi, że ktoś go skrzywdził, no to jakby ten ktoś musiał mieć w tym jakiś interes. Ja za bardzo nie rozumiem, kto miałby mieć interes w tym, żeby panu zaszkodzić, panie Hołownia. Nie za bardzo widzę kto, dlaczego i po co, tak? Tak więc jakby tu się trochę pan ośmiesza, ale pan się nie tylko ośmiesza, ale pan zachowuje się tak jak PiS, tak? Bo tak jest z Kaczyńskim, że jak ktoś oskarża PiS o coś, no to wiadomo, to jest nielegalne, tak? To są jakieś działania polityczne, jakieś działania nagrane, zaplanowane, tak? Po to, żeby szkodzić PiSowi. A więc PiS jest we wszystkim niewinny, tylko jest ofiarą różnych ataków niesłusznych, politycznie umotywowanych. I teraz pan się zachowuje dokładnie tak samo jak Jarosław Kaczyński. Tak pan twierdzi, że tutaj ktoś na pana napadł, tak, że to są jakieś działania, które mają panu uniemożliwić robienie kampanii wyborczej, że mają te działania pana oczernić, gdzie przecież wiadomo, że w kampanii wyborczej właściwie wyciąga się wszystko, tak? A więc mówię wprost. Mówię, sprawdzam. Pan mówi, że pan jest niewinny, że pan nie studiował na Collegium Humanum, że pan nie płacił, że pan nie ma dyplomu. Okej. A więc skoro tak jest, no to rozumiem, że ten artykuł, który opublikował się w Newsweeku, jest po prostu kłamstwem. A skoro jest kłamstwem, no to rozumiem, że pan poda do sądu Newsweek, tak? I pan to po prostu wyprostuje. Skoro ci ludzie pana pomówili, no to po prostu proszę podać ich do sądu, po prostu proszę udowodnić, że jest pan niewinny, tak? I tak postępuje człowiek, który jest niewinny. Jeśli mnie by ktoś pomówił, jeśli ktoś by powiedział, że studiowałem gdzieś, gdzie nie studiowałem, powiedziałbym wprost, tak? Okej, ja was podaję do sądu, dlatego że kłamiecie na mój temat. Spotkamy się w sądzie, oczekuję odszkodowania, tak? I zadośćuczynienia za naruszenie mojego dobrego imienia, jak również naruszenie moich dóbr osobistych i za szkody moralne, straty moralne, tak? Natomiast no, jeśli pan nie poda tego medium do sądu, to ja uznam, że jednak coś jest na rzeczy i że pan jednak coś ma do ukrycia, no bo dlaczego by pan do sądu nie podał, jakby nie było tak, że pan ma coś do ukrycia, tak? A więc czekam na pana decyzję, na pana kroki. Jedno jest jednak pewne, takie sprawy zawsze gdzieś wychodzą i pan od tego nie ucieknie. Tak więc no, być może warto byłoby przemyśleć raz jeszcze pana start w wyborach prezydenckich. Ja sądzę, że pan w tych wyborach nic nie ugra. Nie za bardzo widzę, do czego to panu służy, tak, bo pan nie zbuduje się absolutnie w tych wyborach. Te wybory nie są o panu, te wybory są o Polsce i myślę, że Polska jest ważniejsza od pana.
Być może warto było, żeby pan to zauważył. To nie są wybory, to nie jest czas, gdzie trzeba grać na siebie, to jest czas, gdzie trzeba grać zespołowo, gdzie trzeba bardziej myśleć o Polsce, o państwie niż o sobie. A więc może warto byłoby, żeby po prostu pan odpuścił sobie te wybory i po prostu pozwolił wyborcom antypisu się mobilizować, tak, i nie dzielił ich w sytuacji, gdzie to są wybory o wszystko. Jeśli antypis te wybory przegra, to PiS wówczas władzę przejmie w Polsce, tak? Za czas jakiś po wyborach to jest nieuniknione. A więc stawka jest bardzo wysoka, panie Hołownia. Panie marszałku Hołownia, być może warto, żeby pan to w końcu zauważył. I warto, żeby pan nie zachowywał się jak dealer, który po prostu bierze swoją własną substancję, tak? Żeby pan w końcu zrozumiał, że pan nie jest żadnym podmiotem na scenie politycznej, że pan nie jest liderem i że pan nigdy nie będzie liderem, ponieważ pana gwiazda już zagasła, tak? Był pan ciekawym celebrytą, tak? Robił pan show na początku Sejmu tej kadencji, no tylko że show się skończył, tak? Jakby ten show się już znudził, a więc ludzie zjedli popcorn, posiedzieli, zobaczyli, ale już wyszli, tak? Jakby już nie ma czego oglądać, już nikt jakby na ten film nie wróci, tak? Więc może pan również już po prostu powoli zacząć się pakować, dać sobie spokój, no bo na polskiej scenie politycznej pan przyszłości raczej nie ma, tak? A więc być może warto po prostu żyć w świecie realnym, do czego pana zachęcam. Jak również zachęcam pana do przemyślenia tak naprawdę swojego stanowiska, jeśli chodzi o wybory prezydenckie. Pan tutaj nie ma żadnej roli do odegrania, pan na tych wyborach niczego nie zyska. Być może warto troszkę mniej myśleć o sobie, a troszkę bardziej myśleć o Polsce, bo jednak jest pan przecież marszałkiem Sejmu, a więc jednym z najwyższych urzędników państwowych. Być może troszkę mniej prywaty, być może trochę mniej interesu politycznego, a być może trochę więcej patriotyzmu. Do tego pana zachęcam. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego nagrania. Mam nadzieję, że pan zechce się do niego odnieść. Z pewnością słuchacze, którzy również to nagranie usłyszą, będą chcieli usłyszeć, co pan chciałby mi odpowiedzieć, co pan ma do powiedzenia w tej sprawie. W każdym razie informuję, że to nagranie zostanie przesłane, link do tego nagrania zostanie przesłany do mediów, a nagranie będzie umieszczone w sieci. Tak więc oczekuję od pana odpowiedzi. Oczekuję od pana odpowiedzi, dlatego że po prostu mam do tego prawo. Jestem wyborcą, ale jestem podatnikiem, który pana utrzymuje, który jest jednym z tych, którzy pana utrzymują. A więc uważam, że pan ma obowiązek mi odpowiedzieć, bo to jest tak, że politycy są dla nas, a nie my dla polityków. A więc warto by było, panie marszałku, żeby pan po prostu uszanował wyborcę i zechciał się odnieść do tych kilku słów, które do pana skierowałem. Dziękuję więc z góry za odpowiedź.